Eldorado.
Eldorado, <laughs> jak to mówi
Jak Colorado, Eldorado.
Brad Pitt.
Brad Pitt, on mówi, buongiorno.
Arrivederci. Buongiorno, tak.
Buongiorno.
Arrivederci.
<laughs> To było świetne.
Cześć.
Siemanko.
Dzisiaj będziemy słuchać kolejnego utworu Sanah z albumu Uczta.
O. O.
Tym razem będzie to utwór z Darią Zawialow, czyli kim?
Czyli Darią Kaczmarek.
<laughs> Jest to osoba, piosenkarka znana już z przedszkola, z programu Od przedszkola do Opola, tak?
A, o to mnie pytasz.
Tak się nazywało? Od przedszkola.
Tak, od przedszkola do Opola, tak.
Jaki to będzie klimat? Utwór Eldorado.
Pewnie piękny. Jak mieszkałem na Azorach, tam była taka pizzeria Eldorado.
No i co, jadłeś pizzę? Ile razy zjadłeś jakąś pizzę stamtąd?
Oj, parę razy jadłem stamtąd pizzę, ale ogólnie nigdy się nie zatrułem, ale Azory Getto to jest AZ Getto, pozdrawiam, jak ktoś z Azorów ogląda to.
Nie zatrułeś się? Nic? Pizza ghetto.
Więc <laughs> to jest niezły pomysł.
<laughs> Ghetto pizza.
Dobrze, trochę tak brzmi.
Zboczyliśmy z tego Eldorado. Dobrze.
Mnie wywiało daleko, nie ma wad, a to pech. Tu miód jest i mleko, nie mój świat, żyto lej. Lekcje sobie ważyłam, tęsknotę w każdy dzień. Gdzieś za siódmą rzeką, we łzach znajdziesz mnie. Dopisuje pogoda, miła woń, jak we śnie. Kusi woda sodowa, ale dom woła mnie. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom.
No.
A troszkę kojarzy mi się z motywem z Czasławy.
Trochę tak.
No już to jest takie dążenie do jakiegoś takiego...
Dużo jest tej takiej też prezencji, ale z takiego pasma nie najwyższego, tylko z takiego, takie wyższe midy są podbite tutaj, mam wrażenie.
Mhm, tak, no.
No.
Taka dziwna nosowość.
Niektórzy tego, tak właśnie miałem powiedzieć, nosowość. Niektórzy chcą tego unikać, bo to nie zawsze jest pożądane.
Oczy były różowe, Drogi blask świecił im
Bardzo takie fajne zabiegi stylistyczne tutaj są, że na przykład oczy były różowe. Wiesz, to takie, że nie wiesz, co to będzie, że o i to samo wcześniej Sanah zrobiła, że coś tam lekce sobie ważyłam, coś tam.
Mhm. No, słuszna uwaga, no.
Fajne.
nad rzeką Ist. Utopiłam się w tańcu, nie ma fal, mówił mi. Jednak czuję, że w końcu nadwiślańskie wrócą dni. Mokotowskie moje sny. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo.
Jakbyś liczył do 4, to końce fraz są nie na 4, tylko na raz. Takie koło się toczy.
Ten beat jest tak zrobiony.
Jest ten beat tak zrobiony i też mam wrażenie, to jest takie słowiańskie, to taki taniec słowiański, gdzie się kręcisz to kółko cały czas i jakby jest moment takiego zapętlenia, że to się nigdy nie kończy.
Mhm. Kręcisz się w kółko cały czas.
To jest ten <laughs> słowiański fraktal. On się nie kończy. To jest...
Dobrze, dobrze. Niech się nie skończy. No rozumiem, jest nawiązanie generalnie do takiej ludowej muzyki.
I nie tylko w Czesławie. Tak.
Ludowych rytmów, bym powiedział.
No to też.
A co myślisz o Darii Zawiałow? Bo moim zdaniem jest to ciekawy głos, ciekawa taka troszkę maniera i w ogóle taki, nie wiem, akcent wręcz bym powiedział, jest tam obecny.
Fajna Daria. Tak, fajna Daria. Trochę mi się nie podoba jedna rzecz w ogóle na tej płycie, że Sanah daje bardzo mało miejsca swoim gościom.
Mhm, jest tak, niby ten gość wchodzi, ale po chwili gdzieś tam Sanah już ci w uszach tam świerzbi.
Już po bokach. Tak, no ale tutaj Daria, mam wrażenie, że zgadzam się, fajny zabieg, że się tak pojawiła, fajny akcent, fajny głos, mało miejsca dla Darii.
<laughs> Dobrze, niech będzie.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Dobra, zobaczmy dalej.
Są utwory Sanah, tak.
Voila, Saskaland, chcemy zobaczyć Wiślany.
Nie wiem, czy zrozumiałem.
Ja chyba...
<laughs> Właśnie, co to było?
To było po polsku?
Saskaland, co?
Saskaland, chcemy zobaczyć
Wiesz co?
Okej, dobra.
Właśnie Daria o Mokotowie wspominała, to są oczywiście dzielnice Warszawy.
Taki ten dom.
Taki ten dom piękny.
Joliport, Marymont, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Voila, Saskaland, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg.
Drogi port, na remont. Chcemy zobaczyć Wiślany.
No i teraz sam nie wiem, czy teraz śpiewała sama Sanah, czy też była tam Daria w tych głosach?
Sanah tak dominuje, że ja nawet nie wiem.
No właśnie.
Do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy
Widzisz? Instrumental.
No.
wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg.
Wow, ta piosenka miała super zakończenie. Dalej ma. Fajne.
Fajne. Fajne.
<laughs> Naprawdę.
Wiesz, co mi się podoba w tego typu utworach? Muzyka koresponduje z treścią, czyli znowu mamy tutaj jakieś poczucie takiego raszowania, takiego podążania w jakimś celu.
Tak.
W sumie nie wiadomo do końca po co. Jest to odczuwalne i to jest fajne.
Jest to zdecydowanie takie właśnie spójne i też ta piosenka moim zdaniem była o Warszawie. To Eldorado to jest właśnie taki kontrast do Warszawy, ale Warszawa to jest jej Eldorado, jej i widocznie Daria też. Lubię piosenki, które są właśnie o miastach. Bardzo fajna piosenka. Jakbym miał się do czegoś przyczepić pod względem samej egzekucji, wykonania. Mówi się tak, egzekucji?
Nie, ja bym tak powiedział chyba.
To chyba ma tylko... Ja bym tak powiedział. <laughs> Egzekucji, kolaboracji, pozdrawiamy. To, że...
<laughs> Egzekucja przez kolaborację. No, świetnie, świetnie.
<laughs> Ona ma tak ładny głos, że chciałbym czasem usłyszeć po prostu jeden wokal, albo jak już trzeba, to dwa, ale nie 5, 7, 10.
Świetnie, Łukasz. Nie wiadomo, ile nawet tam jest tego.
No właśnie, to jest za dużo, trochę za dużo i okej, to jest fajne, to jest atrakcyjne, ale raz, dwa, dobra, trzy, ale to jest kolejny kawałek z płyty, który dokładnie to samo robi, nie?
Zawsze tak jest.
Że one są nudne pod kątem aranżacji i właśnie tego.
To jest... Ale pod kątem tego, że zawsze masz do czynienia z tym, że jest jeden głos i wiesz o tym, że za chwilę będzie masa tych głosów. O to ci chodzi?
Tak,
To jest ten element aranżacji, tak?
ten element aranżacji, że to zawsze się kończy i zaczyna tak samo. Don't Get Me Wrong, bardzo fajna piosenka i wkręca się i chętnie bym usłyszał ją znów.
Nie, no to musisz się opisać po którejś stronie. Albo fajne, albo niefajne.
Tak, żeby było jasno, bo jak nie ma szarości, jakby musi być po prostu konkret. Podoba mi się, jakby ktoś się długo zastanawiał,
W każdym razie, no utwór rzeczywiście jest to jakieś powielenie schematu typu sanah, czyli typ multiplikacji jej głosu.
Typ sanah.
No ale to jest jej siła.
Chyba tyle.
Wydaje mi się, że tyle.
No to co? Trzymajcie się w takim razie.
Trzymajcie się. Dzięki.
Pozdro w takim razie.
Dzięki, że byliście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Tak jest!